Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo pierwszy raz mam do dyspozycji jakiś normalny warsztat, w którym mogę sobie popracować, a nie zawsze na zewnątrz, tak jak do tej pory to robiłem. Większość w sumie rzeczy przy busie. Nie bez powodu, bo dzisiaj mam troszkę bardziej precyzyjną pracę, a mianowicie będę chciał zrobić coś, co za każdym razem, kiedy musiałem coś wyciągnąć z bagażnika w podróży i szczególnie kiedy było schowane z tyłu, musiałem połowę rzeczy z bagażnika wyciągać, żeby się do niej dostać. Za każdym razem o tej rzeczy myślałem i jest to mianowicie taka wysuwna, duża szuflada, którą będę mógł sobie wyjeżdżać z bagażnika w kamperze i dzięki temu będę się mógł dostać do wszystkich potrzebnych rzeczy. Jeżeli chodzi o takie prace stolarskie, to u mnie troszkę tak średnio w tym temacie, ale mam na szczęście już przygotowane płyty meblowe, przygotowane, docięte na wymiar, także dzięki szwagier za to, że to przygotowałeś. No ja postaram się to ładnie poskręcać i do tego zrobić mechanizm właśnie wysuwania tej szuflady. Jest dużo rozwiązań gotowych, po prostu kupujemy prowadnicę tak jak do zwykłej szuflady, tylko oczywiście mocniejsze, dłuższe i możemy to też zamontować, też będzie pewnie super działało. Ale przy cenach za tego typu rozwiązania stwierdziłem, że spróbuję to zrobić taką bardziej metodą chałupniczą. Kupiłem sobie troszkę takich rolek na Allegro. Do tego nie wiem, czy tutaj widzicie, mam taki ceownik aluminiowy. Nie robiłem nic podobnego wcześniej, także nie wiem, czy mi wyjdzie. Oglądajcie do końca, zobaczymy, jaki będzie efekt. Ja już nie gadam więcej, przechodzę do pracy. Na początek sobie skręcę te płyty wszystkie razem, dorobię do tego jakieś dno, żeby to już się sztywno trzymało. No i później przejdziemy do tych prowadnic. Jeszcze wam pokażę, co sobie tutaj przygotowałem. Tutaj mam takie rolki, dzięki którym ta szuflada nie będzie się przemieszczała tak w prowadnicach i nie będzie się blokować. A tutaj te główne, po których będzie szuflada jeździć. Zamówiłem 9, co prawda mam zamiar użyć tylko 8, ale bo na aukcji 9 to już stwierdziłem, że zamówię wszystkie. Jeśli zamawiacie coś na Allegro, a sprzedawca ma na przykład tak jak w tym przypadku 9 sztuk, to już nie róbcie hamowy, tylko zamówcie mu wszystko, żeby mógł sobie tą aukcję ściągnąć, bo później takiej jednej sztuki nie sprzeda. A mi się przyda, będę miał w zapasie. Ale nie odchodzimy od tematu. Tutaj mam płyty, to jest na przód i tył, a to są ścianki boczne. Szuflada będzie miała 19 cm głębokości, 122 długości i 68 szerokości. Dobra, nie gadamy, zabieram się do skręcania. Na początek muszę sobie to dobrze rozmierzyć, bo wybrałem cienką sklejkę. Tam ma dokładnie grubość 1 cm, także jak widzicie niewiele. Ale chyba już zauważyliście, że mam dosyć dużego fioła na punkcie oszczędzania masy. No i taka płyta jakby nie było będzie lżejsza. W każdym rogu zamierzam 4 takie wkręty wkręcić, także zaczynam sobie rozmierzanie. Najpierw po długości rozrzucę sobie i suwmiarką zaznaczę sobie dokładnie pół centymetra w każdym miejscu i wtedy powinno być wszystko ok.
Po przewierceniu następną rzeczą, którą trzeba zrobić, to zrobić taki stożek, który będzie pasował właśnie do tego stożka, który mamy na wkręcie. Inaczej, gdybyśmy to tak po prostu skręcili, tutaj by nam ta płyta popękała, no i średnio by to wyglądało i nie trzymałoby też tak, jak powinno. Dlatego trzeba to zrobić i trzeba to mniej więcej dopasować do szerokości łba śruby. Mniej więcej tak to ma wyglądać. Czyli w każdy otwór ma po prostu ten łeb od wkrętu wejść. Lepiej to zrobić troszkę większe, bo i tak mam zamiar tutaj jakieś zaślepki na to założyć, żeby ładnie estetycznie wyglądało. Także lepiej nawet jeżeli troszkę głębiej siądzie wam ten wkręt. Na początku myślałem, że skręcę tymi wkrętami, ale nie mam mniejszego rozmiaru, a boję się, żeby mi to po prostu nie popękało, dlatego skręcę na tych. Myślę, że będzie spoko. Teraz druga płyta. Teraz najtrudniejsza część zabawy. Muszę to jakoś ładnie tutaj skręcić, żeby było równo. Tutaj mam troszkę zadanie ułatwione, bo mam takie fajne imadełko, którym mogę sobie tą płytę przynajmniej przymocować na stałe. No a tylko tą będę manewrował. Żeby tutaj nic nie uszkodzić, to na początek wkręcę sobie tylko dwa wkręty. Tak lekko, żeby tylko trzymały w odpowiedniej pozycji płytę. Później sobie przewiercę te dwa środkowe, dzięki czemu będę mógł wkręcić te wkręty do końca, nic mi tutaj nie powinno pęknąć. Dopiero wykręcę te wkręty, nawiercę, tak jak właśnie w przypadku tych środkowych i powinno być wszystko spoko. Teoria wygląda dobrze, zobaczymy jak wyjdzie w praktyce. Widzicie, może nie jest idealnie, ale jest równo. To już na pewno wystarczy do tego, żeby ta szuflada wyglądała tak jak powinna. A tutaj jakieś takie drobne kosmetyczne rzeczy to u mnie w moim przypadku to i tak idzie do bagażnika, także nie musi być jakoś super ładnie, ale jestem zadowolony. Teraz zostawiam kamerę, żeby mi reszta, te trzy inne rogi wyszły troszkę lepiej. No jak to skręcę, to biorę się za spód szuflady. Tak to wygląda po skręceniu, zaczyna już pomału wyglądać jak szuflada. Teraz dopiero widać, że całkiem spore to będzie pojemnik, także myślę, że dużo rzeczy tutaj wejdzie. I teraz kolejna sprawa, a tutaj użyję już normalnego drewna, żeby to troszkę wzmocnić.
Na początek w rogach muszę sobie te klepki dociąć. Z jednej i z drugiej strony. Przymocuję takie wzmocnienia i do tego jeszcze dwa na środku, żeby całą konstrukcję usztywnić. I teraz jedna bardzo ważna sprawa, zanim zaczniecie sobie skręcać właśnie w rogach i wzmacniać tą szafkę, musicie sobie sprawdzić przekątne i to nie tylko raz, ale nawet w trakcie skręcania, dopiero jak będziecie mieli skręcone wszystko, to wtedy musicie mieć pewność, że wasze przekątne są dokładnie takie same, bo każda odchyłka, nawet minimalna na przekątnej, będzie oznaczać, że wasza szafka nie będzie miała kątów prostych i że będzie po prostu rąbem, a czegoś takiego byśmy nie chcieli, chcemy, żeby to był prostokąt. Dlatego musicie to bardzo dokładnie sprawdzać i kontrolować podczas skręcania. Tutaj mamy 142 niecałe. A z drugiej strony, jak widzicie, mamy 141. O, chyba źle pokazuję, gdzie ten obiektyw jest. Tak, mamy 141. No jak widzicie, mamy 1 cm różnicy. I teraz, czyli nasza ta przekątna jest krótsza niż ta. Czyli żeby to zrównoważyć, musimy po prostu tak delikatnie przepchnąć tą szafkę. I znowu sprawdzić i aż osiągniecie taki wynik, jak potrzebuję. Dobra, ja już sobie sprawdziłem. Tutaj mam 141,5 co do milimetra. Teraz, tak jak mówiłem, zacznę sobie to delikatnie skręcać. I w trakcie oczywiście też będę korygował, czy tutaj mi się nic nie rozjechało.
Jeżeli chodzi o pierwszy etap, to można powiedzieć, że wszystko skończone. Tutaj dodałem jeszcze dwie poprzeczki wzmacniające i do tego spód tej szuflady będzie też ze sklejki, takiej bardzo cienkiej, coś koło 5 mm, żeby też to oczywiście było lekkie. I do tego ta sklejka nie będzie tylko wrzucona, będzie też tak samo przykręcona do tych wzmocnień. Dzięki temu będę miał takie zabezpieczenie, żeby ta szuflada nie zaczęła się rozchodzić w pewnym momencie. No i co, nie zostaje nic innego, teraz bierzemy się za prowadnicę. Ja już pomału przymierzam tutaj rolki, będę je zaraz montował. Jedyny problem, który może wam uda się uniknąć, to kupując te rolki, najlepiej by było dokupić do tego taki ceownik, w którym one będą miały jak najmniej luzu. Dosłownie 1 mm, to by było tak idealnie. Ja niestety nic takiego nie znalazłem, mam tutaj około pół centymetra luzu, więc przy wysuwaniu troszkę ta szuflada może się gibać na boki. Niestety nie znalazłem nic innego, mam tylko to. No i co? Muszę po prostu spróbować, czy po prostu to będzie działać. Jak nie, to może tutaj by mi się udało coś podkleić. Tak mniej więcej będą zamocowane te rolki prowadzące. I do tego jeszcze nie wiem, czy 4, czy 3 dodatkowe rolki, dzięki którym ta szuflada nie powinna się zacinać. Ja jeszcze to raz przemyślę, czy na pewno w takiej wysokości. No i zabieramy się za montaż. Witajcie kolejnego dnia, jak widzicie zamontowałem już wszystkie rolki. Dodałem też jedną tutaj poprzeczkę wzmacniającą, żeby to troszkę usztywnić od góry, bo tutaj nic nie było. Mógłbym jeszcze dodać parę poprzeczek tutaj, bo ta część nie będzie wysuwana, ale stwierdziłem, że na razie zostawię tyle. Jeszcze jak dokręcę spód, to powinno się tutaj wszystko usztywnić. W tym momencie już mam wszystko gotowe, mogę przejść do montażu w busie. Przygotowałem też sobie te dwa profile aluminiowe. Jak widzicie, tutaj mam większe otwory, tutaj mam troszkę mniejsze. Wszystko po to, żebym mógł po prostu wkrętarką tutaj dojść i wkręcić wkręty. A mocował będę do tych belek. Jeśli chodzi o pierwszą listwę, to po prostu muszę ją ustawić pod kątem prostym, więc muszę to do winkla ustawić, przykręcić. A drugą już nie będę mierzył do winkla, tylko po prostu będę patrzył, czy mam równe odległości, żeby rolki od szuflady się nie blokowały, tylko ładnie chodziły. Także na początek sprawdzam, ustawiam idealnie pod kątem prostym, a drugą już tylko mierzę do tej.
Szuflada w końcu wylądowała na swoim miejscu. Do tego momentu będzie się wysuwać. Muszę tutaj jeszcze tylko wymyślić jakieś ograniczniki. I tutaj jakiś zamek, żeby to mi nie wyjechało podczas jazdy. Także ja jeszcze te niedoróbki postaram się wykończyć i wam pokażę na koniec już, jak wygląda finalnie. Słuchajcie, dobrze, że kupiłem o jedną rolkę więcej. Zamontowałem ją tutaj. Nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale jest troszkę wyżej niż te wszystkie. Dzięki temu szuflada nie opada przy wyciąganiu i dużo płynniej chodzi. Cały czas wam mówiłem, że staram się zrobić lekką szufladę, dlatego teraz wam pokażę, ile waży. Też jej jeszcze nie ważyłem, także zobaczymy, ile wyszło. Musicie wybaczyć ten trzęsący się obraz, ale zrobimy to wszystko jak najbardziej dokładnie. Tutaj jest 0. Troszkę ciężka. Całe 9,5 kg. Całe 9,5 kg do tego szyny, także podejrzewam, że coś koło 10 kg będzie wszystko ważyło. Tutaj już zważyłem z dnem. Niestety to pierwsze słabo zmierzyłem, pomyliłem się, będę miał drugie, ale już chciałem to wsadzić, żeby mniej więcej pokazać, ile waży. Myślę, że to całkiem spoko wynik, zważywszy na to, że nie stosowałem tutaj jakichś wymyślnych materiałów. To jest zwykła płyta meblowa, parę listewek, parę rolek i tylko 10 kg, także myślę, że jak na tak dużą szufladę jest ok. Nie dokończyłem co prawda szuflady, ale czas już kończyć filmik, żebym mógł go zrobić na niedzielę, tak jak obiecałem. Pokażę wam tylko jeszcze jedną drobną rzecz, którą zrobiłem, a mianowicie te dwie blokady, dzięki czemu szuflada nie wysunie się bardziej niż może, żeby przez przypadek nie wypadła, także tutaj ta rolka będzie cały czas na swoim miejscu. I zostały dwie niedokończone rzeczy. Tutaj dno, ale to jest formalność, tutaj tylko po prostu to przykręcę wkrętami. No i tak jak mówiłem, tutaj muszę wykombinować jakiś zamek. Nie będzie to nic trudnego, ale muszę wymyślić coś takiego, co podczas jazdy będzie po prostu ciche, nie będzie wydawało z siebie żadnych dźwięków. To ja kończę. Dajcie znać, co myślicie o tych 10 kg. Moim zdaniem to jest całkiem spoko jak na taką sporą szufladę. Ja mam nadzieję, że już nie będę musiał wszystkiego przerzucać za każdym razem w bagażniku dzięki tej szufladzie, także strasznie się z tego cieszę, bardzo mi tego brakowało. Za tydzień, jak pogoda pozwoli, to ja mam troszkę prac do zrobienia pod podłogą, także zapraszam za tydzień w niedzielę. Trzymajcie się, hej!